W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Kamienica przy ulicy Staszica zostanie odbudowana. Taką decyzję podjęło miasto po przeprowadzonej ekspertyzie technicznej przez inspektora nadzoru budowlanego. Jak informuje ratusz, w ciągu kilku miesięcy poszkodowani będą mogli wrócić do swoich mieszkań. Wcześniej wszyscy mieszkańcy otrzymali propozycje mieszkań zastępczych, w których będą mogli pozostać do czasu zakończenia remontu. Obecnie prokuratura rejonowa nadzoruje śledztwo w sprawie spowodowania zdarzenia zagrażającego życiu i zdrowiu wielu osób oraz zniszczenia mienia o wielkich rozmiarach. W Muzeum imienia Jana Kasprowicza w Inowrocławiu odbyły się kolejne wakacyjne zajęcia. Tym razem w czasie warsztatów dzieci dowiedziały się, jak kiedyś wyglądał stół szlachecki i jakie spożywano wtedy potrawy. Dzisiaj szlachecki stół, tak?
Tak, dzisiaj spotkanie z panem Tadeuszem przy szlacheckim stole. Na początku było o potrawach występujących w panu Tadeuszu, było o dziczyźnie, było o kapłonach. Teraz produkujemy przyprawy do piernika, z którego miał być szary sos do ryby. Przyprawy, jak widać i słychać, intensywnie są produkowane. Jeszcze mamy małe spotkanie z kawiarką, także nasi goście właśnie mielą ziarna kawy i będą szykować cały zestaw do parzenia kawy. Z dzisiejszych zajęć mieliśmy też oczywiście polowanie. Nie, pan Tadeusz bez polowania w ogóle nie może się odbyć. Także biegaliśmy i polowaliśmy na nasze zwierzętka, które okazały się pięknymi, kolorowymi balonami. I z tych balonów powstała przepiękna zastawa stołowa, którą będziemy wykańczać, jak tylko uszykujemy wszystkie przyprawy do sosów.
Jak tak słucham, to ta szlachecka dieta chyba nie należała do najzdrowszych.
Ta polska szlachecka dieta wcale nie była taka ciężka. Była po prostu specyficzna, przygotowana do klimatu, w jakim mieszkano i do tego, że bardzo dużo pito też różnych rzeczy ciężkich, ciężkie wina, więc też było ciężkie jedzenie, żeby jedno drugie pomagało trawić. Polska kuchnia była też o tyle specyficzna, że była bardzo ostrą kuchnią, korzenną. Także cudzoziemcy, jak tutaj przybywali do Polski, często narzekali, że nie są w stanie tego jeść, bo te potrawy były naprawdę intensywne w smaku. Używano dużo pieprzu, dużo takich korzennych, ciężkich przypraw, że to wszystko gryzło w język. Także jak przyjeżdżali Francuzi, to byli zaskoczeni, że to jest aż takie ostre i tego wina rzeczywiście wtedy więcej pili, więc, bo musieli to popijać. Tak naprawdę ta kuchnia była zupełnie inna niż nasza obecna.
Wakacje w Inowrocławiu pełne koncertów. Za nami kolejny występ gwiazd w ramach akcji Inowrocław sześć pięć cztery. W Teatrze Letnim wystąpiła popularna Cleo.
Witamy nie po raz pierwszy w Inowrocławiu, czyli kojarzysz to miasto bardzo dobrze, czy nie?
Nie no, bardzo dobrze, oczywiście, że tak, bo nie dość, że graliśmy tutaj, to jeszcze często przejeżdżaliśmy e, Polskę już wzdłuż i wszerz, dlatego Inowrocław też nie jest nam obcy. <laughs>
Mhm. Dzisiaj e, młoda publiczność, ale nie tylko wiekiem, także duchem. To pokazuje, że no, tworzysz muzykę do takiego szerszego grona.
Tak, zdecydowanie. To jest raczej e, muzyka mm, w takim zakresie pop, że trafia właściwie do wszystkich. Oczywiście cieszę się, że też e, dużo młodych ludzi, bo e, moja muzyka jest bardzo pozytywna, taka napakowana pozytywną energią, no i fajnie, że to do dzieciaków też trafia.
Mhm. Też niektórzy zwrócili uwagę, że mało ballad. To chyba dobrze, zwłaszcza latem, prawda?
Ale to prawda, ja jakiś czuję właśnie, że latem jakiś dyskomfort w śpiewaniu zbyt dużej ilości ballad, e, ale mamy dzisiaj e, dwie przygotowane, więc myślę, że styknie akurat.
To jeszcze jakieś pozdrowienia.
Jasne. E, tu bezpośrednio? Dobrze, moi kochani, pozdrawiam wszystkich z Inowrocławia. Już się nie mogę doczekać wejścia na scenę. E, jak zwykle będzie super energia. Ściskam was, buziaki.
Popularnej Cleo towarzyszył Mesajah.
No właśnie, ostatni raz rozmawialiśmy kilka lat temu. Co od tego czasu w twoim muzycznym świecie się zmieniło?
Oj, bardzo dużo. Myślę, że ostatnie dwa lata to w ogóle pozmieniały całą scenę muzyczną w Polsce. Trochę ciężki okres, a z drugiej strony taki przystanek w życiu, na chwilę zatrzymanie się, pomyślenie, gdzie jest, kim się jest, co się robi, po co i dlaczego. Myślę, że dużo rzeczy układa w głowie. No i nowy rozdział, jest nowy rozdział zaczęty w życiu, co pewnie nawet widać yy, wizerunkowo.
Mhm. Powiem, ledwo co poznałem.
<laughs> No i wiele ludzi też ledwo mnie co poznaje, co akurat jest nawet plusem, bo można przynajmniej spokojnie chodzić po ulicach i nikt nie zaczepia. <laughs>
Takie koncerty, właśnie wracając do tych ostatnich dwóch lat, to też dla was artystów wielka radość, że możecie już na spokojnie występować póki co i z publicznością się spotykać, prawda?
Mhm. No dokładnie tak. W momencie, kiedy tego zabrakło, to zrozumiałem, jak bardzo mi to jest do życia potrzebne. No i wiadomo, człowiek próbował różnych rzeczy i teoretycznie no, mogę robić wszystko, mogę być kim chcę, ale jednak muzyka to jest coś, co we mnie płynie gdzieś tam w środku mocno i, i mnie napędza w jakiś sposób i, i to jest, czuję, że to, co powinienem robić.
Dzisiaj wspólnie z Cleo, jak to się stało, że razem ze sobą współpracujecie na tym polu zawodowym?
No znamy się już wiele lat i mieliśmy okazję i nagrywać razem kawałki i miałem okazję nawet być na Jamajce, razem kręcić teledyski, więc y, nasze ekipy są bardzo mocno połączone. Mój brat D J Paxson, który kiedyś y, był członkiem N D K, y, jeździ z Cleo w teamie i jesteśmy gdzieś tam wszyscy jak taka jedna wielka rodzina. Y, więc y, No to są...
Ale sami też musieliście poczuć się taką muzyczną chemię.
Ale rzeczywiście, tak, tak. To nie jest tylko taka współpraca na polu zawodowym. Yy, prywatnie też dobrze się dogadujemy, więc no tak jak mówię, to jest jedna wielka ekipa.
I co na przyszłość, jeśli chodzi o muzykę? U ciebie?
No i jest jeden taki projekt, który jest bardzo duży i bardzo to jest fajny pomysł, ale na razie nie mogę o tym mówić jeszcze. A poza tym mam w przyszłości, w najbliższej przyszłości zamiar wydać parę jeszcze singli. Myślę, że jesień, zima, a może nawet jeszcze lato, zobaczymy.
Komenda Powiatowa Policji w Inowrocławiu ogłosiła konkurs plastyczny dla uczniów szkół podstawowych powiatu inowrocławskiego. W pracy trzeba zaprezentować, w jaki sposób policja chroni, ratuje i pomaga.
Właśnie zachęcamy do zaglądania na stronę Komendy Powiatowej Policji w Inowrocławiu. Ogłosiliście kolejny konkurs dla dzieci.
Tak, kilka dni temu ogłosiliśmy konkurs wraz z tutaj z powiatem inowrocławskim. Też z tego powodu, że dwudziestego czwartego lipca przypadało święto Polskiej Policji. Zachęcamy uczniów szkół podstawowych, aby zaprezentowali to, jak widzą, jak postrzegają działania policji, to jak policja ratuje, pomaga. Myślę, że warto też skupić się na tym, żeby pomyśleć, w jaki sposób policja prowadzi działania profilaktyczne, nie tylko na drogach, ale na przykład też w szkołach. Na pracę czekamy do siódmego września. Mogę zdradzić, że są bardzo fajne nagrody, które już tutaj są w naszym posiadaniu. No i będziemy wręczać je tym osobom, które te prace przedstawią w sposób najbardziej ciekawy.
Wakacje na półmetku to też dobry moment, żeby przypomnieć jeszcze o tych bezpiecznych zasadach, o zasadach dobrego, bezpiecznego wypoczynku, aby te wakacje skończyły się po prostu no, dobrze.
No myślę, że to przede wszystkim jest rola <clears throat> rodziców i opiekunów, bo to jak gdyby też rodzic powinien zaplanować i w jakiś sposób no, tutaj zająć się dzieckiem, które, które no, wymaga oczywiście opieki też w czasie wakacji. Myślę, że w czasie tutaj pobytu na placach zabaw też czujne oko opiekuna, osoby dorosłej, pełnoletniej, no też spełni swoją rolę. Druga kwestia to również też, aby dzieci nie bawiły się w rejonach jezdni, bo wiemy, czy piłka, czy, czy jakieś inne sytuacje, jakichś zabaw sportowych mogą wykroczyć na jezdnię i to może skutkować wypadkiem drogowym. No ale też wyjeżdżając na teren, nad wodę, <clears throat> na tereny przywodne, też proponuję, aby zawsze do, tej, do tego wyjazdu się przygotować, sprawdzić sprzęt do pływania. No dzieci, żeby zawsze były na widoku, jeśli przebywają w wodzie i oczywiście, co bardzo podkreślam, żeby wypoczywać nad wodą w miejscach strzeżonych, tam gdzie jest ratownik, aby no nie doszło do tragedii, żeby wszyscy z tych wakacji wrócili po prostu zdrowi, zadowoleni.
Mistrzostwa Polski Strongman w parach za nami. Na placu przed inowrocławską halą widowiskowo-sportową pokaz siły prezentowało dwunastu strongmanów z całej Polski. Nie zabrakło emocji. Najsilniejsi mężczyźni w Polsce musieli uporać się z wielkimi ciężarami i do tego przy niezbyt sprzyjających warunkach pogodowych. Zawody poprzedziła bowiem spora ulewa.
Piotr, no miało być sześć konkurencji, ale wydaje się, że się pojawiła kolejna i to nie wiem, czy nie najtrudniejsza dla wszystkich i organizatorów, i zawodników.
E, wiesz co, ja myślę, że nie. Ja myślę, że o, mamy gdzieś tam jakieś tam w kuluarach, że o piętnastej przestanie padać, więc widzę, że się powolutku rozjaśnia, nikt teraz się wypada, mam nadzieję, że to gdzieś minie. Wejdziemy w pełnym słońcu, będzie fajnie. E, no nie wszystko zawsze jest kolorowe, wiadomo, że no, po, na, na, na ten czynnik akurat nie mamy wpływu, ale myślę, że no przy takim ogromie pracy myślę, że się wszystko uda i myślę, że y, zaczniemy dźwiganie normalnie o godzinie piętnastej czy piętnastej piętnaście i że będzie fajnie i tak jak co roku odpaliliśmy to. Dzisiaj odpalamy w deszczu, mam nadzieję, że nie w deszczu, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
No rozmawiałem też z zawodnikami i oni mówią, że na takich silnych facetów to taki um, strumyczek nie robi wrażenia.
Tak, robiliśmy wiele, wiele, wiele takich różnych rozgrywek w Polsce i dlatego myślę, że nie przeszkodzi nam do dzisiejszego popołudnia rozegrać Mistrzostw Polski w parach i mam nadzieję, że wyłonimy tytuł e, najsilniejszych pary w Polsce, więc myślę, że no, trzeba być dobrej myśli i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ale konkurencje raczej były kombinowane na, na słońce. Czy będzie taka konieczność, żeby w razie czego z jakiejś zrezygnować jednak?
E, zastanawiamy się nad oponą, ale myślę, że tu chłopacy podjęli, podjęli decyzję, że jednak robimy, wszyscy mają równo, więc tutaj w tym przypadku nie robi to różnicy. Opona nie jest zbyt y, wymagająca, trzysta osiemdziesiąt kilogramów, myślę, że będzie dobrze. E, ciężarówka będzie ważyła około pięć, pięć, pięć ton, więc myślę, że e, dwóch zawodników zdoła i podoła e, wyzwaniu.
Rozmawialiśmy kilka dni temu, ale wiadomo, w, w dniu zawodów to się wszystko mogło pozmieniać. Pary, kontuzje, może jakieś inne wypadki losowe. Kto teraz twoim zdaniem tutaj powinien rządzić?
E, no mamy trzy pary takie podstawowe, no, generalnie mistrzów Polski i mistrzów Europy, więc myślę, że tutaj rozegra się duża rywalizacja pomiędzy obrońcami tytułu, zarazem wicemistrzami Polski. E, mamy bardzo mocną parę, która się poskładała, więc dlatego myślę, że y, no, trzeba czekać na rozgrywkę. No, mieliśmy osiem par, dwie pary, no, partnerzy się skontuzjowali, bez, mają kontuzję i to poważnie na ostatnich zawodach. To jest zawodu, to jest sport kontuzyjny, więc co planujemy tydzień wcześniej nie, nie, nie oznacza, że będzie to tydzień później, więc dlatego tutaj, ale mamy bardzo mocny skład i myślę, że, że będzie dobrze.
I mamy chyba też dobre informacje, bo kiedy zaczynaliśmy rozmawiać, to lało, a teraz już prawie przestało.
Tak, myślę, że powolutku, powolutku się rozjaśni. Mam nadzieję, że Inowrocław znowu zobaczy fajną odsłonę. Będzie znowu najsilniejsza, e, najsilniejszym miastem w Polsce i myślę, że będzie to w, może nie w słońcu, ale żeby bez deszczu.
Rywalizacja odbyła się w parach w sześciu konkurencjach, między innymi takich jak spacer farmera, przeciąganie auta czy kula przez kozła. Mimo deszczu mistrzostwa obejrzała duża grupa kibiców.
Wszyscy pragniemy powrotu do normalności, którą cieszyliśmy się przed pandemią koronawirusa. Z niepokojem obserwujemy statystyki zakażeń i zgonów w obawie przed kolejnym lockdownem. Czy da się zapobiec kolejnej fali zachorowań? Tak, to jest możliwe dzięki szczepieniom przeciw COVID dziewiętnaście. W Inowrocławiu przez cały czas czynne są punkty szczepień, w których wykwalifikowany personel czeka na każdego, kto zechce wspomóc walkę z koronawirusem. Czy wiesz, że osoby zaszczepione, nawet jeśli zachorują, przejdą chorobę łagodniej, bez konieczności hospitalizacji? Zaszczepieni nie przechodzą kwarantanny po kontakcie z osobą zakażoną. Nie są też wliczane do limitu osób, które obowiązują organizatorów imprez kulturalnych, sportowych i innych społecznych wydarzeń. Mogą również swobodnie podróżować. Inowrocław mówi stop COVID dziewiętnaście. Zaszczep się dla siebie i innych.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.